Witam. Trafił mi się taki wzmacniacz do naprawy. No może nie do naprawy, bo ja nie naprawiam wzmacniaczy, które mają końcówkę mocy na SVI. Trafił się taki wzmacniacz do przerobienia. No i tak patrzę na niego i jest taki, jakby to powiedzieć, no nieduży. Rozumiesz, może 36 cm. Dobra, co jeszcze się tu rzuca w oczy? Że ma jakiś super bass i surround. I New Class A. Tylko żebyście sobie właściciele Technicsów nie myśleli, że macie wzmacniacz klasy A, bo to nie jest wzmacniacz klasy A. To jest wzmacniacz klasy AB albo wzmacniacz klasy B. Nie inaczej. Co jeszcze widzę? Już mamy, że mamy selektor. Ja już sprawdziłem. Selektor jest na układzie Toshiba TC9164. No, w Technicsach używają tego. I troszkę można zauważyć, że obudowa została poddana tuningowi. Go jeszcze obrócimy. O, tu już widać, że śrubeczki nie ma w nim. O, i mamy wzmacniacz z tyłu. Tutaj jakiś kurde helikopter chyba działa. Coś czuję, ale już widać, że gówniane zaciski są. Takie zaciski to można spotkać we wzmacniaczach takich, co mają po 10 albo 15 W. No i tutaj jest standardowo, o fajnie, że można złączyć przedwzmacniacz i końcówkę mocy. Tutaj mamy tak, system control, czyli system control jest do kontrolowania tam, no nie wiem, czy tunera, czy magnetofonu. Potem to obok tutaj jest to do gramofonu. Tutaj jeszcze mamy fajną sprawę, można zasilać tutaj z tego złącza, można zasilać magnetofon RSX 320. Jest jeszcze złącze tutaj mamy takie, tylko że ono jest nieodłączane. I tutaj na samej górze jest Active Current Sensor. Dobra, to lecimy ten Active Current Sensor. Jeśli Active Current Sensor jest włączony, to wtedy podłączamy do wzmacniacza głośniki systemu Technics, takie jak te. Dobra, lecimy dalej. Dobra, a ty, Niunia, co ty tu robisz? Dobra, zabieraj się, nie macie.
Dobra, jeśli natomiast Active Current Sensor jest wyłączony, to możemy podłączyć dowolne inne głośniki. I czekajcie zaraz, jeśli jest włączony, to jeśli jest wyłączony, to to. Ale a czym te głośniki się różnią od tych? <laughs> I ktoś mi kurwa powie, nie? <laughs> Bo Boże, szaleństwo jakieś. No dobra, rozumiem. Jak to jest włączone, to to, a jak to jest wyłączone, to to. Ale jednak nie rozumiem. No i teraz zobaczymy, co kotek ma w środku. Jak zwykle jakieś kurna zakichane SVI. W dupie nie patrzę, co to jest, bo co. Interesuje mnie tyle, co kot napłakał. I tak, co tu widać? 3 amperowe diody prostownicze, widzimy. I kondensatory tak wypasionej pojemności. Aż normalnie chyba, nie wiem, czy w magnetofonie moim Kenwood nie mam większej pojemności kondensatora. To jest 2 razy 3300 mikrofaradów. To już wieża Diora 442 miała większe kondensatory. Czyli to jest, mówiąc delikatnie, shit. No, transformator mi tak wygląda, tak na może 100-120 W. Radiatorek to jest no taki trochę, mógłby być większy, bo tu mamy 2 razy 50. No tyle, że mamy wentylator, prawda? Co mamy? O, tutaj płytkę selektora. Tutaj tak patrzyłem na ten układ, co to za układ jest ten tutaj, ale to jest poczwórny wzmacniacz operacyjny. Tutaj mamy klucz analogowy, a tu jakieś tam jeszcze inne pierduty. I regulacja głośności jest na encoderze. Jest na encoderze, czyli tu będzie cała, o tutaj, tutaj, tutaj płytka procesora. Postaram się wstawić inny transformator i takie kity na układach TDA7294. I powinno się udać. Może jeszcze będę musiał dołożyć do środka transformatorek. Mały dodatkowy transformator. No i mam już na zewnątrz płytę. Nie było trudno jej wykręcić kilka śrubek. Tutaj tam trzeba było odłączyć. Od frontu odłączyć. Z dwóch złącz wyjąć prosta, łatwa sprawa, nie? No i mamy teraz SVI 3102.
Nieużytek. Nieużytek dlatego, że nie działa. Ale ogólnie za SVI nie przepadam. Tutaj natomiast jest shit. Shit jest z tego powodu, z powodu małej pojemności kondensatorów. No i tych 3-amperowych diod. Coś wam jak jeszcze co tu by powiedzieć. To jest tam na front panelu napisane jest klasa AA, czy tam new klasa AA. Takiego czegoś nie ma, to jest chwyt marketingowy Technicsa. Klasa AA ogólnie polega na tym, że mamy wzmacniacz klasy A, małej mocy, on ma pół wata albo 1 wat, co najwyżej. I ten wzmacniacz po prostu gra, jest uruchomiony przy małej mocy, tak? Ale jak włączamy już większą moc, to w grę wtedy wchodzi wzmacniacz klasy B. Czyli, jakby to powiedzieć, no, jakby to powiedzieć i nie skłamać, no, wzmacniacz klasy AA, jeżeli ma taki most, to jest tak naprawdę wzmacniaczem klasy B. Chyba że ktoś słucha bardzo cicho.
Dobre?
Knoty.
I teraz jak odkręciłem ten, chciałem odkręcić układ, to się okazuje, że nawet nie musiałem się mocno szarpać z tym układem i tu wszystko zeszło. Czyli mamy normalny wzmacniacz stereo, tutaj jakiś jeszcze układ jest. Nie wiem, czy to może być też układ tranzystorów, nie no, ciężko. Tylko że tutaj jak patrzyłem na schemat tego wzmacniacza, to nie widziałem tego mostu, więc najprawdopodobniej ten wzmacniacz w oryginale pracuje w klasie AB. No i mam tu ten układzik. Ale zapomniałem jeszcze wspomnieć, bo powiedziałem o tej klasie B. No generalnie no Technicsy, mówię nie wszystkie, bo część gra w klasie AB i całkiem ładnie potrafią zagrać. Ale większość Technicsów gra koszmarnie. Chcecie, to możecie reduktora szumu posłuchać, co sądzi o tych Technicsach z lat 90., to wam powie. Jakie to badziewie. Albo nawet z końcówki lat 80.
Knoty.
Tutaj wyciągnąłem dźwięk, który wchodził na wejście tego układu. Tutaj są wymienione już kondensatory na Nichicony 6800 mikrofaradów z pionierka wyciągnięte. I są poprawione zimne luty.
Wow.
No a teraz tutaj zrobiłem tak.
Podłączyłem i wyjście CD Technics włączone jest na wejście tego naszego bohatera. I tutaj z... O, to tutaj, gdzie kondensatory to były tutaj dwa, gdzie to szło na końcówkę mocy. Jest teraz wyciągnięte i idzie na wejście CD wzmacniacza Pioneer. Wprawdzie nie mogę włączyć. Nie mogę włączyć wam, kurde, tego Johna Bon Joviego, ale taką nutę mogę i już po tym już wiem, że są problemy. O, z encoderem i potrafi przeskakiwać. Ale nawet to nieźle po założeniu tych 7294 powinno nieźle grać. Z tym, że co będę musiał tutaj zrobić jeszcze? Wymontować te filtry tu, bo one nie mogą być. Bo filtry już są tutaj. Dobra, prace posunęły się trochę naprzód. Tak patrzycie, po co mi tu piłka do metalu, tak? Dlatego, że postanowiłem założyć troszkę większy radiator. O, oryginalny jest tutaj. Ten to jest widać, że taki, kurczę, nie wiem, czy to tak prawidłowo ciężko pokazać. Prawidłowo trochę ciężko pokazać, ale przy nim to jest taki mały pimpek. Dobra, radiator mamy większy. Tutaj już są dwa transformatory, mówię dwa, bo potrzebuję jeszcze 4,8 V. Tutaj dałem zabezpieczenie głośników. Tylko to zabezpieczenie głośników jest trochę tutaj tak okrojone, nie ma tych elementów. Czyli jest to zabezpieczenie teraz przed napięciem stałym i opóźnienie włączenia głośników. Tutaj powyciągałem przewody zasilania. Tutaj jest wyjście, że tak powiem, idzie co idzie. No, wyjście z kolumn, no. Znaczy, o, wiecie, o co mi chodzi. I wejście na wzmacniacz. Troszkę inaczej zrobiłem też tego skubańca. Tutaj wziąłem ten encoder cały, rozkręciłem, wyczyściłem.
Montując te moduły z 7294, tutaj ominąłem te całe przedwzmacniacze. W bardzo łatwy sposób tutaj się wpiąłem przed tymi kondensatorami sygnałowymi, a wpiąłem się tutaj z wyjściem głośnikowym, kurna, zacewką i oczywiście te filtry poleciały stąd. Dlatego właśnie potrzebowałem tutaj, żeby było zabezpieczenie głośników. No niestety nie udało się ta przeróbka.
Trudno. Co robić?
No i przywróciłem wszystko do stanu wcześniejszego. Trafo na swoje miejsce, wróciło kondensatory z zawrotnej pojemności tak samo. I wszystko tu jest tak jakby wzmacniacz wyszedł z fabryki. A przepraszam, jeszcze jedna rzecz. Dobra, teraz już mam. Już jest wszystko przywrócone do projektu fabrycznego. Tutaj dogrywam materiał, bo nie wszystkie materiały wideo się zachowały. Po prostu w pewnym momencie byłem wnerwiony i skasowałem.
A niech to. Tak.
Tutaj mamy tak, szkoda, bo nie zachowałem materiału jednego takiego, który pokazywał już te główne takie zmiany. Więc to było tutaj. Ta końcówka z tym radiatorem i to wyglądało, no to wyglądało potężnie. Tutaj był ten transformator. To tak, tutaj przewody stąd do tej końcówki, później kurde przewody do, bo tutaj był wtedy wcześniej zabezpieczenie głośników. Zabezpieczenia z powrotem tutaj na płytkę. Wszystko było podłączone. Tak samo tutaj też. Kondensatory były większe, więc wtedy wyglądało to bardziej męsko.
Jaki ty jesteś twardy.
Jestem człowiekiem z miasta.
Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną.
Czyli nic z tego nie wyszło, że potem uruchamiałem wzmacniacz przez żarówkę, potem już podałem mu pełne napięcie i tutaj ten wyświetlacz był martwy. Świeciły się kontrolki tutaj z surround i z selektora. I nic więcej się nie działo tutaj w sumie. Prawdopodobnie odpowiada za to oczywiście napięcie. A tu z racji, że był inny transformator, to miałem 2 razy 28. Tutaj to 2 razy 12 V odpowiada i tak nigdzie indziej nie idzie, tylko po prostu idzie na to złącze, które z tyłu tam jest takie złącze, które jest do zasilania tego magnetofonu i ono to tam tylko idzie, także nic się nie dzieje. Podejrzewam, że ten transformator malutki, który miałem, Po prostu dawał zbyt mało prądu i bardzo możliwe, że to dlatego się nie chciało włączyć. Zrobiłem tylko jedną próbę uruchomienia, a potem po prostu olałem ten wzmacniacz. Jeszcze jedna rzecz taka. Powiem wam, bo mnie zastanawia. Powiem wam, jak ten wzmacniacz został uszkodzony. Właściciel podłączył do tego wzmacniacza 3 zestawy głośnikowe. Tutaj, pod to małe główienko. Niech ktoś powie mi. Ktoś mi powie, jak on to zrobił.
What's up, Doc?
Allow me to introduce myself. My name is Wile E. Coyote, genius.
No to co teraz z tym wzmacniaczem? Ja widzę 3 wyjścia tutaj. Pierwsze to tak, zdobyć oryginalną hybrydę SVI 3102, tylko trochę to może być ciężkie do zrealizowania. Dwa, w związku z tym, że wzmacniacz funkcjonuje na oryginalnym transformatorze, trzeba by było ten właśnie transformator oryginalny zostawić. I ja wcześniej o tym nie wiedziałem, ale od kolegi Wojtka dowiedziałem się, że można by było użyć tutaj, w tym wzmacniaczu, młodszego brata TDA7294 i ten brat młodszy nazywa się 7293. I ten 93 ma możliwość zasilania wyższymi napięciami. Może być zasilany plus minus 50 V. Więc tutaj w tym przypadku, jeżeli tu jest zasilanie jest, jeżeli dobrze pamiętam, plus minus 44 V. Myślę, że to mógłby ten wzmacniacz mógłby zadziałać na tym. Tylko wtedy tak oczywiście trzeba było zrobić te wcześniejsze zmiany, wprowadzić razem z zabezpieczeniem głośników. I jeszcze trzeba było sprawdzić, czy działa wentylator, ewentualnie osobny układ, żeby uruchomić wentylator. I w module tym 7293 trzeba było zmniejszyć wzmocnienie.
Tak około 2,5 raza, może nawet do 3 razy, żeby uzyskać moc wyjściową tak 2 razy 40, 2 razy 50 W. I wtedy to mogłoby zadziałać. Jeszcze jest trzecie wyjście, ale wam pokażę, przejdziemy do garażu i pokażę wam, jakie jest trzecie wyjście z sytuacji. Dobra, jesteśmy u mnie w garażu. Ten wzmacniacz zatoczył trochę koło. Wziął tego. Po nieudanej naprawie wrócił do właściciela, potem od właściciela dostał go kolega Kuba i potem od Kuby wrócił do mnie i dlatego mogłem ten odcinek skończyć. A teraz co? No, z końcem miesiąca trafi na elektroniczny złom. No to nie przejmuj się, techniczku. Odmówię za ciebie dwie zdrowaśki i 5 pierwszych piątków miesiąca. Dziękuję za uwagę.
All right.